Cześć kochani! Witajcie na kanale O Matko i Córko. Cześć kochani, przywitaj się z widzami. Jak zwykle trafiłam na cudowny, naturalny moment, ponieważ vlogi mają być przecież naturalne, mają pokazywać część naszego życia, taką część, którą chcemy i możemy pokazać.
Tak, i chciałabym tutaj zaznaczyć, że vlogi rozpoczyna się od początku dnia, a mycie się to jest początek każdego dnia, więc no, ujdzie.
Więc może być. Zostawimy tą scenę, tak? Możemy kontynuować? <laughs> Dzisiaj mamy bardzo dużo pracy, więc Paulina musiała dzisiaj wcześnie wstać. Jutro zawozimy Paulinę do Oli Lastdream. A wcześniej musimy nagrać kilka filmów. Tak, tak, tak.
Tak więc pracowity dzień.
Pracowity dzień przed nami, właśnie. Właśnie jesteśmy świadkami tego, jak Paulina się myje.
Jakby ktoś chciał poradnik, jak do porządku umyć swoją twarz, to polecam zobaczyć ten filmik.
Uważaj, bo w komentarzach nasi widzowie powiedzą ci, że źle się myjesz.
Że źle się myję?
Tak, tak może być, kochanie.
Okej. Jestem otwarta na nowe propozycje. Ale akurat produktu, który myje swoją twarz, używam już bardzo długo i moja twarz jest po nim czysta, więc nie narzekam. Teraz muszę to z siebie spłukać. Dalej to będziesz nagrywać?
Nie wiem jeszcze, zobaczymy.
To teraz czekam na ciepłą wodę.
Dobra, damy ci chwilę spokoju.
Kochani, jak skończyłam się myć, mama sobie stąd poszła, bo stwierdziła, że nie ma co więcej nagrywać. No bo co nagrywać, jak myję włosy? No nie, no bez sensu. Ale w trakcie mycia włosów przypomniało mi się coś bardzo ważnego. Otóż muszę Wam na końcu filmiku, na końcu, ale nie wiem w którym dokładnie momencie, powiedzieć o konkursie przeprowadzonym z marką Garnier. Garnier, to jest Garnier, jakby ktoś nie wiedział. I z tą marką właśnie przeprowadzimy konkurs z bardzo fajnymi nagrodami. I ogólnie bardzo prosty konkurs, tak więc oglądajcie cały filmik, bo nie wiecie, w którym momencie dokładnie będzie wspomniane coś o tym konkursie. Tak więc wy czekajcie do ogłoszenia konkursu, a ja idę suszyć włosy, bo jeszcze są mokre. Cześć kochani, jestem po nagrywaniu filmiku z mamą. Jak widać, malowałyśmy się na tym filmiku. Wyglądam całkiem inaczej niż wyglądałam wtedy, ponieważ miałam za ciemne brwi i musiałam to zmienić. Dlatego zrobiłam sobie tutaj kreski rozświetlaczem. Znaczy oczywiście wytarłam to, <laughs> wytarłam, tak żeby to wyglądało ładnie. Rozprowadziłam, o, bardziej profesjonalnie to brzmi.
No i tyle z tego, co przed chwilą robiłam. A teraz aktualnie siedzę i patrzę na widoczki, ponieważ jest zachód słońca i wygląda to naprawdę nieziemsko. Niestety obawiam się, że nawet jak Wam to nagram, aparat nie będzie tego odwzorowywał tak doskonale i nie będzie to wyglądało tak pięknie, jak teraz, gdy na to patrzę, ale spróbuję. Na pewno nie wygląda to tak samo jak nad morzem, ale mówię Wam, widok jest i tak niesamowity. Dlatego stwierdziłam, że muszę Wam to nagrać. Na pewno będzie mi tego brakowało w zimie. A tak w ogóle, to jadę jutro do Oli Lastdream i już jestem pewna, że na pewno się zgadamy i zgadamy co do muzyki, ponieważ ma fazę na tą samą piosenkę co ja. Także wiem, co będziemy robić. Na pewno będziemy słuchać tej piosenki. A na mnie czeka pakowanie i jakieś małe zakupy, bo nie pojedę z pustymi rękami. Kochani, siedzę sobie teraz przed szafą i właśnie wyciągnęłam ciuchy, które chciałabym wziąć do Oli. Właśnie w tym momencie je Wam pokażę. Otóż tak, tutaj są spodnie, które zabieram właśnie do Oli. Tutaj jest jedna para leginsów, czarne spodnie i zielone spodnie. Następnie przejdziemy do bluzek. Taka zielona, w paski, bordowa, z długim rękawem i sznureczkami, biała z hiszpańskim dekoltem oraz kolejna biała podkoszulka, znaczy kolejna podkoszulka, tym razem biała. Następnie na cieplejsze dni mam sukienkę, spódniczkę, spodenki na dwór i spodenki po domu, ponieważ nie będziemy cały czas siedziały na dworze. Tu są piżamki, strój kąpielowy na wszelki wypadek, dalej bielizna, ale tego już nie będę pokazywać na filmie. I spodnie, które chciałam wziąć, bo bardzo je lubię, wręcz uwielbiam, ale jestem zawiedziona, ponieważ mój królik mi je pięknie pogryzł i to naprawdę bardzo, bardzo widać i nie mogę już w nich chodzić, tak więc chyba przerobię je na spodenki, krótkie spodenki. Obcinam i zobaczymy, jak one będą wyglądały. Wiecie co? Udowodniłam sama sobie, że żadna sytuacja nie jest bez wyjścia, ponieważ naprawdę siedziałam i myślałam, co mogę z tymi spodniami zrobić i wpadłam na to, żeby właśnie przerobić je na spodenki i muszę przyznać, że wyglądają rewelacyjnie, znaczy mi się to podoba. Niestety muszą być dłuższe, ponieważ są bardzo obcisłe. Podejdę bliżej do lustra. Muszą być troszkę dłuższe, ponieważ jak je troszkę wyżej zawinę, to będą się robiły na nogach bułeczki, a takiego efektu zrobić nie chcemy. Wysoki stan, bardzo obcisłe, no ogólnie to moim zdaniem strzał w dziesiątkę. Daję tym spodenkom 10 na 10, zarówno tym spodenkom, które już przerobiłam, jak i spodniom, które <laughs> niestety zniszczyłam. Znaczy, królik mi je pogryzł. Nie ja je zniszczyłam, ok?
Także kochane, jeżeli wasze zwierzątka tak was kochają, że pogryzą wam ubrania, zniszczyło wam się coś, to zawsze można te ciuchy przerobić. Nawet jeżeli to były wasze ulubione spodenki. Tak jak w moim przypadku. Nic nie idzie na stratę, jak tylko się chce. <laughs> Jesteś.
Chciałam właśnie zobaczyć, czy już się...
Czekaj, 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 czekaj. Ostrość, już teraz. <laughs>
Chciałam właśnie zobaczyć, ale to nie miało być na filmiku, to miało być naturalnie. To miało, znaczy prywatnie. Miałam się zapytać, czy już się spakowałaś.
Tak, spakowałam się.
Tak?
Tak.
I nagrałaś z tego vloga?
Tak.
Rozumiem.
Tylko powiedz widzom, co jest w tym wszystkim najlepsze.
Nie wiem, że nie masz do czego <laughs> się spakować.
No. <laughs> Tak.
Więc musisz napisać do tatusia ładnego SMS-a. Kochany tatusiu, przynieś mi z piwnicy walizkę.
<laughs> Jak wrócisz rano z pracy.
Nad ranem. Tak.
Ponieważ, no niestety, stety, niestety nie zaniosę tych ubrań w rękach.
No nie. To reklamóweczki wsadzimy.
Jaka siara by to była. Takie Polaki, cebulaki z reklamówkami z Biedronki do koleżanki przyjechała. Wow, tata przyniósł mi walizkę, jest! Tata przyniósł mi walizkę, zdążyłam się spakować, a mama sobie wychodzi z pokoju. Chyba się przeraziła tym, co nagrywam, nie wiem, możliwe. Ale jestem spakowana, walizka czeka do wyjazdu. Jest godzina... Czekajcie, łapię telefon. 8:16, tak więc za chwilkę wyjeżdżamy. Początek końcówki tego vloga pozwolę sobie zacząć od tego, że jakieś 2 miesiące temu byłam u mnie w mieście na koncercie Dawida Kwiatkowskiego. Cała relacja jest oczywiście na kanale, link do tego filmiku, jak jeszcze go nie widzieliście, jest w opisie. To również jest nagrane w formie vloga, a wiem, że lubicie vlogi, także zaglądajcie. Tym bardziej, że właśnie jest na tym filmiku Dawid Kwiatkowski, a przynajmniej fragment jego koncertu. I ogólnie strasznie przekonałam się do jego twórczości, słucham kilku jego piosenek właśnie od czasu tego koncertu, ponieważ bardzo mi się podobało. Mimo że była burza, mimo że był deszcz, Dawid dał niesamowity koncert. Dziewczyny po prostu płakały z wrażenia, ale tak pozytywnie <laughs> oczywiście. I pewnie dziwicie się, dlaczego wspominam Wam teraz o Dawidzie. Mówię o nim dlatego, że jak obiecałam na początku filmiku, wspomnę Wam o konkursie, a raczej opowiem o konkursie, który jest przeprowadzony właśnie z marką Garnier. A główną nagrodą jest udział w teledysku Dawida Kwiatkowskiego. Strasznie Wam zazdroszczę, bo to będzie naprawdę świetne wydarzenie. Ale żeby wystąpić w jego teledysku, musicie spełnić kilka warunków. Właściwie to Trzy. Takie mam trzy punkty, które na pewno musicie zrobić, żeby wygrać po prostu. Konkurs trwa od 11 sierpnia do 4 września, tak więc macie jeszcze ponad 2 tygodnie, trzymam za Was kciuki. Pierwszym warunkiem jest to, że musicie kupić produkt Garniera i zachować tak dla pewności paragon. Następnie musicie zrobić sobie piękne selfie i wstawić na stronę Garniera. Link dam Wam w opisie, żebyście się w tym internecie nie pogubili i znaleźli na pewno tą stronę. Tam właśnie wstawić swoje selfie i dokończyć zdanie. Moim marzeniem jest udział w teledysku Dawida Kwiatkowskiego, bo... I napisać, dlaczego to właśnie Wy powinniście wziąć udział w tym konkursie, dlaczego właśnie to jest Waszym marzeniem. Powiem szczerze, że konkurs bardzo prosty. Sama z chęcią wzięłabym w nim udział. Ale większą nagrodą jest dla mnie to, że któryś z naszych widzów właśnie ma możliwość wygrania tak świetnej nagrody. Mam nadzieję, że jeżeli ktoś dzięki temu filmikowi zdecyduje się właśnie na wzięcie udziału w tym konkursie i wygra, to że pozdrowi ode mnie Dawida i oznaczy nas, mnie i moją mamę, na przykład na jakimś zdjęciu z Dawidem, z chęcią Wam je skomentuję. Mam nadzieję, że jak najwięcej z Was weźmie udział w konkursie i po prostu będziecie się potem cieszyć wygraną. Trzymam za Was kciuki, trzymam kciuki przez cały czas, ale nie tylko za Waszą wygraną, ponieważ mam nadzieję, że bezpiecznie dojedziemy do Oli, bo właśnie za jakieś 5 minut wyruszam, tak więc muszę <laughs> chyba się żegnać. Pa, pa, kochani.